O, ktoś tu udaje Gargamela. Nie, ale w sumie ciekawe, jakby to wyglądało. Dobre, pomarańczowe.
Stary, to jest żółte, a nie pomarańczowe.
To jest żółte? Sorry, jestem dyslektykiem, nie rozróżniam płci. Pierwszy raz widzę twoją twarz i jestem lekko zaskoczony. Nie pasuje mi głos do twarzy. Modyfikuję głos i wynajął aktora po to, żeby go nie wykryli. Kurde, skąd to wiecie? Prawda jest taka, że za kulisami siedzi Filip, który podkłada swój głos pod mój. Mówimy jednocześnie i czasami może się wydawać, że głos jest szybszy lub wolniejszy od obrazu. Możecie się spytać, dlaczego to robimy. Otóż mój głos jest bardzo podobny do głosu pewnego człowieka, który nie cieszy się zbyt pozytywną opinią, nie tylko na YouTube, ale ogólnie na świecie. Prawda jest taka, że mój głos brzmi tak.
Ziobro, kurwo jeba! Przestań mi kurwa rodzinę prześladować!
Niestety przez Janusza Korwin-Mikkego Konfederacja dużo traci. Mam mnóstwo znajomych, którzy zagłosowaliby na Konfederację, gdyby nie było w niej Korwina i za nic nie dadzą się przekonać. To masz bardzo ograniczonych znajomych. Chciałem jakoś pocieszyć kolegę, powiedzieć, że to nie jest tak, że jego znajomi są ograniczeni, ale jakoś nie potrafię tego zrobić. Jeśli ktoś nie głosuje na daną partię, bo znajduje się tam osoba, pojedyncze osoby, z którymi się nie zgadza, no to rzeczywiście ta osoba jest ograniczona. Przecież głos na przykład na Konfederację to głos na wolnościowców, wolnorynkowców i narodowców. Głosuje się na pewną ideę. Też nie podobają mi się kontrowersyjne wyskoki Janusza Korwin-Mikkego, ale to nie zatrzymało mnie przed głosowaniem na Konfederację. Przecież w tej formacji jest mnóstwo osób, na które warto zagłosować, chociażby Artur Dziambor, Konrad Berkowicz czy Dobromir Sośnierz. Ja ostatecznie zagłosowałem na Artura Dziambora, który wszedł do Sejmu. No fakt, że Janusz Korwin-Mikke też do Sejmu się dostał, ale pamiętajmy, że z Konfederacji do Sejmu weszło jeszcze 9 osób. Czy to nie jest jednak dobry powód, żeby pogodzić się z obecnością Janusza Korwin-Mikkego w danej partii i głosować na osoby, partie czy formacje, których poglądy i idee są nam najbliższe? Dzisiejsi korwiniści, teraz konfederaci, przejęli dokładnie taką samą retorykę jak dawny Tusk. Precz z socjalizmem, ograniczenie biurokracji i tanie państwo. Ciekawe, czy kiedyś będzie okazja na weryfikację. Posłowie Platformy Obywatelskiej w latach 2007-2015 nie spełnili prawie żadnych swoich najgłośniejszych obietnic. Mało tego, zaczęli robić coś zupełnie odwrotnego, na przykład zamiast obniżać podatki, zaczęli je podwyższać. Dodatkowo, będąc dzisiaj w opozycji, nagle stali się fanami programów socjalnych. Czy korwiniści po dojściu do władzy zrobiliby to samo?
No cóż, jeśli tak, to znaczy, że wszyscy daliśmy się nabrać i są tam tacy sami karierowicze jak w PiS czy PO. Śmieszy mnie to, że w tej chwili rząd chwali się tym, że jesteśmy największymi beneficjentami środków unijnych, jeżeli dużą część z nich będziemy musieli spłacić. Kolejne odkładanie odpowiedzialności na przyszłe pokolenia. To nasze pokolenie i pokolenie naszych dzieci będzie spłacało długi naszych kochanych, obecnych i tak naprawdę wszystkich poprzednich odpowiedzialnych rządów. Ale mam wrażenie, że nie potrzebowaliśmy do tego Unii Europejskiej. Bez dodatkowych obciążeń, czyli składek, które musimy wpłacać do budżetu unijnego, i tak rządy te obecne i te poprzednie nakradłyby się ile wlezie. Wprowadziłyby nieodpowiedzialne programy socjalne, różnego rodzaju projekty, które nigdy nie miały dojść do skutku i tak dalej, i tak dalej. To z jednej strony straszne, bo z takimi rządami nigdy w Polsce nie będzie dobrze, ale z drugiej strony, jeśli tego właśnie chcą Polki i Polacy, po raz kolejny bawi mnie, jak politycy PO, tacy jak Sienkiewicz, wytykają, że PiS ma na swoim koncie afery. Chodzi oczywiście o Bartłomieja Sienkiewicza, tego od spalenia budki pod ambasadą rosyjską. W sumie ten komentarz postanowiłem połączyć z dwoma innymi. Dwie siły polityczne, które łupią Polskę, obrzucają się nawzajem, kto ukradł więcej. Śmieszne państwo. Brat Jacka Kurskiego, Jarosław, pracuje w Gazecie Wyborczej. Jeden jest w PiSie, drugi jedzie po PiSie. Tak się robi rodzinny biznes na emocjach głupiego społeczeństwa. Notabene, siostra Krystyny Pawłowicz była w kodzie. Niestety, żyjemy w kraju, w którym rządzą tak naprawdę dwie partie. Prawo i Sprawiedliwość oraz Platforma Obywatelska. Partie niby się różnią, niby mamy centrolewicę i prawicę, ale tak naprawdę to wszystko to jest jedno i to samo. Jedni i drudzy są zwolennikami podnoszenia podatków, ewentualnie wprowadzania nowych podatków. Są zwolennikami programów socjalnych. Są zwolennikami zadłużania państwa. Są zwolennikami wprowadzania nowych regulacji. Tak naprawdę ani jedna, ani druga partia nie wprowadziła żadnych znaczących zmian światopoglądowych. Jedni i drudzy mieli nawzajem rozliczać się z afer. I co? I jak zwykle nic z tego nie wyszło. Wydaje się, że te dwie partie to taka rodzina Kurskich. Niby zupełnie różni, odbierani przez większość jako nienawidzący się bracia, ale z pewnością mimo wszystko siadają wspólnie do rodzinnego wigilijnego stołu, łamią się opłatkiem i życzą sobie wesołych świąt. Co PiS chce przykryć, poruszając temat wypowiedzenia konwencji stambulskiej? Bo to stara metoda partyjniaków, a PiS opanował ją do perfekcji, polegającej na tym, że ludzie są tak głupi, że po raz kolejny dają się złapać na tą samą przynętę. I otwiera ten temat, nic z nim nie zrobi, Albo będzie przeciągał temat przez lata, żeby móc wygodnie generować konflikt, a w międzyczasie zrobi coś, co umknie naszej uwadze. Ostatnio mieliśmy aferę z podwyżkami dla posłów, których w końcu nie będzie. Podobnie z bezkarnością urzędników, która miała być wprowadzona ustawą covidową. Mamy za to przegłosowany podatek cukrowy oraz przepisy zaostrzające odpowiedzialność karną za błąd medyczny. Może o to właśnie chodzi. Zasłona dymna w postaci walki z LGBT tylko po to, żeby wprowadzać tego typu kontrowersyjne ustawy. Z Czarzastym można się nie zgadzać w wielu kwestiach, ale ja go lubię za te jego komentarze. Dodają kolorytu w Sejmie i można się uśmiechnąć. Ale Czarzastemu trzeba przyznać, że jako marszałek, czy tak naprawdę taki zarządca debaty jest naprawdę dobry. Plus często trafnie komentuje. Mimo że nie byłem zwolennikiem powołania pana Włodzimierza na stanowisko wicemarszałka, tak po kilku posiedzeniach Sejmu muszę stwierdzić, że naprawdę się sprawdza. Rzeczywiście ma celne komentarze i bardzo dobrze zarządza debatą w Sejmie. Wiem, że pan Czarzasty jest z PZPR i SLD, ale nawet oglądając wywiady z nim, mam takie wrażenie, że przynajmniej ma jakieś swoje zasady, których się trzyma. Ma też swoje poglądy, a jak wiemy, to właśnie jest najważniejsze w polityce.
Proszę pana, poglądy są po to, żeby je głosić, żeby się z nimi nie zgadzać. Myślę, że pan w wielu sprawach ma inne poglądy ode mnie, a rozmawiamy zawsze w sposób rozsądny.
Niż pan?
Takie, wie pan, co jest ważne w polityce?
Ja pana...
Oj, wiem, powiem panu, żeby mieć poglądy.
Co pan przed chwilą powiedział? My jesteśmy w internecie, błagam pana.
Żeby mieć poglądy. Ale nie, przecież tego nie było słychać. Było? Ale to jest ważne. Naprawdę tak uważam, no. Mieć poglądy.
I to wszystko w dzisiejszym Czytam Wasze Komentarze. Na koniec chciałbym podziękować wszystkim osobom, które wspierają mnie finansowo przez PayPal, Patronite i przelew bankowy oraz wszystkim widzom, którzy oglądają moje nagrania, lajkują je, komentują oraz udostępniają na Facebooku. Bardzo Wam za to wszystko dziękuję, mam nadzieję, że miło Wam minął czas przy tym nagraniu i do zobaczenia wkrótce.